Ej, kupmy sobie znowu teki, daj smoka tą proszę na ten w okno od razu.
Nie, no, Grała, to w pizdę dostała.
I raszujecie znowu to co w pistolu, wchodzicie do łącznika.
Łącznik potem.
I kupcie po flashu jeszcze na B. Po flashu na B rzućcie górą.
Ja Tomek, umiesz zajęcie?
Smoka okno, Tom. Smoke okno.
Daj zajęcie.
Smoke okno. I raszujcie z piwni.
Ja Środek z tym.
Po flashu na B. A piwnicą, gdzie wy biegniecie? To co w pistolu mówię do was. A mnie nie było słychać.
Idę na rampę blisko.
A Rewo co polecałaś? Przeszczep włosów w Turcji. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Nie chce mi się już k***a robić absolutnie nic w internecie. Nie będę żadnych gier robił z ekipą, jeździł na żadne wyjazdy, zero I R L i same nudy. Emerytura streamerska.
Oczywiście
A, to to jest emerytura. Jak nic nie robisz. Kur... to jestem na emeryturze pięć lat.
Wszystko idealnie, bruzdy, tu się popatrz, tam, tam, zobacz, bruzda idealnie. Za to się płaci. To zobacz, to jest pies wystawowy. Idealne bruzdy, rozstaw kłów. Zobacz te kły, zobacz to. Aaaa, piękny. Klatka piersiowa. Zobacz, nadmiar skóry idealny. Wszystko jest perfekcyjne, to jest pies na wystawy. A to ma tą dupkę piękną.
Idę se kawkę walnąć, bo coś mnie muli. Jak co?
Zamknij mordę, bo ryby spłoszysz.
Dobra.
Hey, hey man. Ja pierdolę. Hey man. Hey man. Take me to church, I worship like a dog. Try to life, I'll tell you my sins so you can sharpen the knife. Offer me my deathless God. Let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog. Try to life, I'll tell you my sins.
O! Poszło! O kurwa, Wojciech!
No dobra, Amar, y, prywatne takie pytanie, ale to generalnie nie jest żadna tajemnica, ale muszę tyle podkontencić. Jaka była najstarsza twoja partnerka seksualna?
No czterdzieści siedem. Stąd jest właśnie ta, ta kapeczka, że
Agent czterdzieści siedem.
Hif za hifem, mordo, jestem hifmenem.
Peter, zablokuj nam jutro kalendarze wszystkim w biurze na dwunastą, żebyśmy nie mieli żadnego spotkania. Masowe zwolnienie pracowników. Nie, będziemy dropić bilety na Quebo.
No wydaje mi się, że to był wygrany mecz, tylko ktoś mi go kur... przegrał. Zaraz się dowiem. Kto? Kto zrobił największy damage? Ha! Jak ja zrobiłem dwanaście tysięcy damage'u? Ja pierdolę! To niektórzy tylko w jednym hicie tyle zrobili.
Czekajcie, najpierw dam Oliwii słomkę, bo krzyczy na mnie. Trzymaj. Czy ty zajebałaś głową w drzwi?
Co jest kurwa, ty? Bez przesady, no trafiałem.
No to czasem, jeżeli taka W P trzyma kąt, to dużo z tym nie możemy zrobić. Fiku? Czy będzie awareness? Czemu w ogóle strzelił? Był strzał z M cztery, prawda?
Tak, słyszałem.
Nie wiem w sumie czemu strzelił, ale Hypex, brawo, dobrze się zakradł. Hypex, kiedy ustawi się już w sytuacji, w której ma przewagę, w której dobrze przeczytał, tak, mówi, to był free clutch.
On tak mówi?
I to, moi państwo, to jest free clutch, bo teraz będzie wiedział, gdzie Bas jest, Bas zeskakuje, Hypex to słyszy, podkłada bombę i on, Hypex, Milan Polowiec, no uważam, że najlepszy clutcher, jakiego miałem w jakimkolwiek zespole, a miałem, moi państwo, wielu clutcherów.
To jest free
Miałem w zespole Snaxa. Uważam, że Hypex czasem przerasta Snaxa. On ma po prostu ten ósmy zmysł i zobaczymy, czy teraz. Zobacz, jak on czeka. O, jednak finalnie pociągnął za spust troszeczkę za szybko. Jednak te nerwy dają się o sobie znać, ale teraz już będzie wiedział, że tego czasu jest bardzo mało. Bas musi zaryzykować. Hypex! Ależ on jest fantastyczny! To jest jedno z ważniejszych spotkań dla, dla polskiego C S a. Tak naprawdę Jacob, on już czuje to flow!
Masz mnóstwo skinów, których już nie używasz? Sell Your Skins to najprostszy sposób na sprzedaż twoich skinów. Szybko, bezpiecznie i bez zbędnych formalności. Skorzystaj z mojego kodu MEGA albo z linku w opisie pod filmem. Sell Your Skins ma do zaoferowania wiele metod płatności, takich jak PayPal, przelew bankowy, Revolut i inne. Sprzedawaj skiny i zdobywaj bonusowe poziomy, dzięki którym dostaniesz lepsze ceny na zawsze. Nie zapomnij użyć kodu MEGA, link w opisie.
To jest trochę inaczej. Kurwa ty. Czemu kradniecie dziecko? Czemu ukradliście dziecko?
These Barbary macaques are enjoying an amorous moment. The cry you're hearing is made by the female and stimulates the male to ejaculate. But this male isn't the only one getting in on the action. Researchers from the German Primate Center are finding that males listen in when their neighbors are having sex. A female's calls were recorded and played back to lone males when she was in her fertile phase. When the males heard non-ejaculatory calls, they typically did not respond.
No, o kurde, dobra. Poczekaj, bo to trzeba wytajmować. Skok.
Słuchajcie, nic tak nie mobilizuje jak pobicie drugiej połówki. <laughs> W sensie, <laughs> na szachownicy, w sensie wiecie, sportowo.
Czy Ola bijesz Bartosza?
Nie.
Czy w Polsce jest legalne otrzymanie nagiego zdjęcia od osoby poniżej osiemnastego roku życia?
Co tu się stało?
Dzień dobry, E C P U Polska! Ja nie chciał! Ja nie chciał!
I robisz tylko tak, robisz tylko tak. Wjeżdżasz ku... W. Robisz tak, dwie pompki, iś, iś. Wracam. Wracam dalej! Big dick on your fucking face! Kurwa.
Oczywiście tę rundę też trzeba jeszcze wygrać, ale Tutaj Demo ucieka, Demo nie chce oddać kałacha.
Wszystko wiadomo.
Sytuacja ekonomiczna dla przeciwników jest fatalna i teraz będą tak naprawdę walczyć tylko o to, żeby tego kałacha po Demo podnieść. Demo, nie, przeciwnicy nie mają kevlarów.
Fitku,
<laughs> Demo jeszcze będzie tańczył, no będzie bronił się, będą go tutaj próbować dojechać, ale Demo, co to jest za taniec? dwanaście dziewięć, próba, próba dojazdu nie najlepsza.
Pod środkiem chwa, ależ ten timing, ależ przepuszczony jest Chwaszek na plecy, to jest mało czasu, bo dwadzieścia sekund, więc ten musi biec, a my wybiegamy na bombsite B i pozycja Chwacha może pomóc, ale może nie będzie w ogóle potrzebna. Prison, on jest na więzieniu i chyba, drodzy państwo, tego przegrać nie wolno! Co robi Prison? Dał dwie eliminacje, blisko tu gdzieś smoku, wysadzamy oponenta, nie bawimy się nic, a teraz Demo! To nie jest demo, to jest pełna wersja Betty na Podzi! Jedzie do Bukaresztu!
Nie wierzę w to, co my zrobiliśmy. Nie. W życiu nie spodziewałem się czegoś takiego. Ile my... Ach, ile my meczów wygraliśmy z rzędu. Jakie my ekipy pokonaliśmy po drodze, żeby to zrobić. Dostajemy się na S-Tier Lana. Pokonujemy po drodze takie drużyny jak BetBoom, Fnatic, N I P. Siedem zwycięstw z rzędu, z rzędu gwarantuje nam miejsce na lanie w Bukareszcie.
Pytanie, czy będzie kebab ze snacksem w Bukareszcie?
Chętnie, ja chętnie ze snacksem zjem kebaba. A jeszcze chcę podziękować yy, tobie, Cherry, za komentowanie i bycie od początku Branko, wiadomo, Bogdanowi, ogólnie wszystkim i wam kibicom, bo jesteście niesamowici, gracie cały, yy, znaczy oglądacie wszystkie mecze, teraz wbiłem na streama na koniec, było chyba prawie dwanaście koła, to jest coś nieprawdopodobnego i dziękujemy bardzo, bo serio, gdyby nie wy, to myślę, że po prostu nas bardzo motywujecie i dlatego zawsze wierzymy w każdy comeback, więc dziękuję bardzo i widzimy się w Bukareszcie, damy z siebie wszystko.
Dziękuję.
A mogę mu coś zrobić? Nie, nie, nie to! Ja chciałam mu zrobić, w sensie go pogłaskać. Nie! Przepraszam! Nie chciałam tego zrobić! Ja chciałam go pogłaskać! Naprawdę!
Ja tam smoka na wyjście.
Dostał.
To jest.
To jest, to to jest, kurwa.
Ja pierdolę.
Aha.
To też może być kurwa.
To się jest.
Chuj plantuje to wyjebane jaja.
Na ticket może
Plecy uwaga, plecy uwaga.
Schody. Brawo, o kurwa, o kurwa. I ja pierdolę, jeszcze jeden.
Dobra, Drake i Atakan. Zabijacie ich.
O kurwa, nie trafiłem.
Jak kurwa nie trafiłeś?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem!
Można kurwa wolić opierdolić gałę komuś niż zrobić loda.
One main. Last main.
Main, main.
Ma M K.
Let's fuck them guys.
No ale dobra, robię, robię sobie zdjęcie i generuję dźwięk. Samo.
Masz chłopaka? Chcesz być moją dziewczyną? Wyślij swoją cipkę.
Kurwa mać, to A I jest straszne. Robię teraz z wersję w okularach, co zrobię. Czekajcie. O, kolejne zdjęcie. Ciekawe, co TikTok powie.
Dzisiaj byłem u psychiatry i ta doktorka mi mówi, że jestem taki szarmancki i przystojny.
Ona ci powiedziała, że ty jesteś szalony i pojebany.
Już wiem, z kim kurwa piszesz, jebana. Zdradzasz mnie, kurwa. Z moim kolegą piszesz jakby co.
Dobra, to A I jest straszne.
Kurwa.
Alka jeszcze jeden.
No jaki ten? Nice, Chyba.
Mówiłem.
Piątka, piątka, plantują.
Piątka jest. Side. Side jest.
Co? Co jest, kurwa? Kowboj, klipujcie to!
Załatwimy. Tylko po prawej stronie jest jeszcze jeden rycerz chyba. I po lewej też.
Tak, tak. To ja walę tego z prawej, ty tego z lewej.
Dobra. O.
Czyli bardzo zaciąty.
Weźcie Xayoo z powrotem i zmieńcie nazwę na czterej pancerni i pies.
A ma kto tutaj? Oni widzę?
Tak.
Cześć. Jestem konia. Cześć.
Lubię wieczory, lubię się schować na jakiś czas i jakoś tak nienaturalnie, trochę przesadnie, pobyć sam, wejść na drzewo i patrzeć w niebo, tak zwyczajnie, tylko że tutaj też wiem, kolejny raz nie mam szans być kim chcę. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą
Którą ja wybrałem sam. Pijemy, widzowie, wasze zdrowie!
Pijemy za!
Nawet kiedy, nawet kiedy będziecie sami, jesteście kurwa dalej z nami! Elo!